Witam, dzisiaj nasza firma zamontowała pompę ciepła FOXAIR, wersja dziewięciokilowatowa, wersja na czynnik R dwieście dziewięćdziesiąt, czyli propan, wysokotemperaturowa pompa, no i pompa jednofazowa. Pompa ogrzewa dom o metrażu stu piętnastu metrów w połączeniu z grzejnikami oraz z instalacją ogrzewania podłogowego. Pompa postawiona jest na krawężnikach betonowych, które są dookoła i od spodu zabetonowane i dookoła. Dodatkowo na tym mamy podstawę oraz w tym miejscu naszą wibroizolację, która zapewnia cichą i nieawaryjną pracę, ponieważ wszystkie wibracje zostaną wytłumione właśnie w tym oto miejscu. Oczywiście wszystkie wymogi, jeżeli chodzi o odległości, są zachowane. Od dołu te trzydzieści pięć centymetrów, od tyłu mamy, tutaj mamy ponad pięćdziesiąt, tutaj powinniśmy mieć pięćdziesiąt minimum, mamy nawet ponad pięćdziesiąt, mianowicie mamy pięćdziesiąt siedem centymetrów i z tej strony również mamy ponad pięćdziesiąt centymetrów. Jak widzimy, tutaj mamy nasze rury preizolowane, rury o grubości dwa i pół centymetra, właściwie o średnicy dwa i pół centymetra, mniej więcej jak dwa moje kciuki, a otulina jest taka, aby zminimalizować straty, jakie mogą powstać poprzez właśnie tutaj, e, ucieczkę tego ciepła przez mniej zaizolowane elementy naszej instalacji. I na zasilaniu, i na powrocie mamy dokładnie tak samo ocieplone. Kabelki zasilające, no i to, co tutaj zostaliśmy poproszeni przez klienta, czyli odprowadzenie kondensatu, czyli woda, która będzie się lała z naszej pompy ciepła, jest jedną rurką z tej strony i drugą rurką z tamtej strony odprowadzona. Za chwilę będzie filmik podczas montażu, jak to wyglądało. A teraz widzimy odprowadzenie kondensatu z pompy, czyli mamy wylew z jednej strony, z drugiej. Tutaj będzie poziom gruntu, więc nic nie będzie widać. Zostaną tylko, o, zostanie tyle i tyle, za chwilę zasypiemy. I tutaj gdzieś jest zakopana studnia chłonna. No i po prostu cała ta woda będzie szła tam. A w sytuacji, gdzie jednak na przykład zamarznie, no to tutaj bokiem śmiało może się przelewać ta woda i będzie wtedy tutaj, e, lodowisko. No ale nic się nie stanie z pompą, będzie dalej działała i pracowała. Znajdujemy się już wewnątrz naszego domu, tuż za nami, za tą ścianą, pół metra stąd tak naprawdę mamy naszą pompę ciepła. W tym miejscu mamy jedno przejście, w tym mamy drugie przejście. Oczywiście na powrocie mamy cały zestaw, jeżeli chodzi o filtry oraz jeżeli chodzi o układ, system antyzamrożeniowy, czyli mamy po kolei, e, zawory, tutaj mamy nasz układ antyzamrożeniowy, czyli hot bypass wpięty oczywiście do sieci, e, czujniki wychodzą na zewnątrz, pompka, y, która jest zasilana właśnie z akumulatora tego zapasowego, dodatkowego, e, no i oczywiście separator zanieczyszczeń i filtr siatkowy, czyli zestaw, którego, że tak powiem, wymagamy na prawidłowo zamontowanych pompach ciepła firmy Fox. No i zawory, że tak powiem, przed wszystkim i za wszystkim, czyli w momencie czyszczenia naszego filtra zakręcamy jeden zawór, drugi i możemy przejść do czyszczenia.
Czy to naszego filtra separatora, czy to naszego filtra siatkowego. No i to, co, że tak powiem, serwisowo również na pewno nie zaszkodzi, a wręcz pomoże, czyli zakręcamy tutaj te dwa obiegi i możemy na przykład wymienić, gdy pojawi się może kiedyś taka konieczność, czy to wężyk, tutaj ten sanitarny właśnie od pompki, czy to samą pompkę, czy gdzieś tutaj poprawić na śrubunku, jak najbardziej jest taka możliwość. Następnie przechodzimy do naszego bojlera, który stoi tutaj już tuż obok. No i w naszym bojlerze nierdzewnym od firmy Rotenso mamy zawór bezpieczeństwa, już oczywiście w standardzie. Dodatkowo zasilanie wężownicy, na dole mamy powrót z wężownicy. No i to, co jest kluczowe, nasz um, jakby nasza siła w postaci zaworu przełączającego, który steruje, czy woda ma być grzana w bojlerze, czy ma być grzana w buforze. Tutaj mamy jeszcze miejsce, znalazło się na zlewik, który był tutaj i my udało nam się wcisnąć pomiędzy nimi. No i oczywiście system do dolewania naszej wody do centralnego ogrzewania, zasilania, oczywiście zawór kierunkowy, aby woda nam się nie cofnęła, zawory na śrubunkach w każdym możliwym miejscu, abyśmy mieli łatwy system serwisu w przyszłości, czy to my, czy to ktoś już inny. Wszędzie mamy śrubunki, zawory, więc nie bez problemu możemy serwisować, wymieniać, modyfikować taką instalację. A teraz jesteśmy przy naszym buforze. Tam z tyłu mamy boiler, tu mamy bufor. Bufor firmy Galmet o pojemności pięciuset litrów, a, a dokładnie czterystu sześćdziesięciu siedmiu litrów. Tworzy naprawdę już bardzo duży i fajny zestaw z możliwością oczywiście ładowania naszego ciepła, naszej ciepłej wody w momentach, gdzie potrzebujemy. Czyli na przykład gdzie świeci słońce, a obok mamy fotowoltaikę, tak jak tutaj. Czyli mamy, że tak powiem, tutaj również nasze centrum dowodzenia od fotowoltaiki oraz obecnie od pompy ciepła. Tym razem nasza rozdzielnia jest bardzo podstawowa, składa się z trzech bezpieczników, czyli mamy licznik energii, zużyliśmy siedem kilowatów dzisiaj na wygrzanie siedmiuset litrów wody do temperatury gdzieś tam pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni. Mamy licznik energii, mamy bezpiecznik na pompę ciepła, na grzałkę, którą mamy rezerwowo właśnie jako takie dodatkowe zasilanie, wspomaganie, jeżeli chodzi o wodę użytkową. Grzałka jest o mocy trzech kilowatów oraz druga grzałka o mocy trzech kilowatów wspomaga naszą pompę ciepła. Jest wpięta w tym miejscu, bezpośrednio w buforze. Gniazdko jest sterowane przez elektronikę naszej pompy ciepła, czyli gdy uzna, że mamy za mało energii, poprzez stycznik, który mamy zamontowany w tym miejscu, włącza się i dodaje nam dodatkowej energii. Tutaj mamy zamontowane nasze grupy bezpieczeństwa, czyli naczynia przeponowe oraz same grupy bezpieczeństwa, czyli grupa z odpowietrznikiem, z wskaźnikiem ciśnienia oraz oczywiście z, bezpie- z zaworem bezpieczeństwa do wody użytkowej oraz do centralnego ogrzewania. Panel sterowania został zamontowany tuż przy samej skrzynce z bezpiecznikiem I tutaj mamy możliwość kontrolowania, sterowania, jeżeli chodzi o temperatury, na wodę użytkową, na centralne ogrzewanie, różne tryby pracy, harmonogramy. Możemy robić to stąd, ale również możemy robić to z aplikacji, co oczywiście polecam, nie musimy przychodzić do tu. No i na aplikacji wygląda to zdecydowanie lepiej i czytelniej. Oraz kończąc nasz obchód po naszej obecnej kotłowni, dochodzimy do naszych rozdzielaczy, które montowaliśmy do podłogówki właśnie my oraz stary rozdzielacz do grzejników, który został taki, jaki był, taki my się po prostu wpięliśmy nową, mocniejszą pompką. Oraz do, obecnie mamy dwie pompki elektroniczne firmy I B O. Co mamy dzięki nim? Mamy, że tak powiem, możliwość pracy automatycznej. Pompki mogą albo zwiększyć swoje obroty, albo zmniejszać. Mogą pobierać pięć watów, mogą pobierać chyba czterdzieści watów czy, czy coś takiego, więc zdecydowanie dużo, no do czterdziestu pięciu watów tutaj jest napisane, że pobiera taka pompka. Oczywiście filtry zamontowane przed oraz zawory za, czyli mamy możliwość wymiany w przyszłości takiej pompki, jeżeli będzie taka oczywiście konieczność. Z bufora wychodzi rura calowa, która dochodzi do, do naszego, do tego miejsca i tutaj mamy rozdzielenie na część grzejników z tej strony oraz na część podłogową z tej strony. Tutaj mamy rotametry, czyli możemy sobie sterować przepływem na każdej z sekcji e, oraz pompka może dostosowywać sobie właśnie konkretnie obroty pod, że tak powiem, specjalne wymogi, tyle ile potrzebuje. No i oczywiście z tej strony grzejniki, no to co ja tutaj przedstawiłem klientowi, czyli najlepiej będzie włączyć pompki w tryb automatyczny i one same będą sobie dostosowywać moc oraz pobór prądu tak naprawdę do obecnych warunków. Czyli jeżeli będzie ciepło w domu, będzie pracowała dużo słabiej, a jeżeli będzie za zimno, wtedy po prostu włączą się na mocniejszą moc. No i gniazdko, które zostało zamontowane właśnie do podpięcia naszych pompek, no to mamy je tutaj w tym miejscu, czyli przed zimą robimy cyk. Oczywiście, co zyskujemy? Na pewno nam się nic nie zepsuje, nic nie spali. Czy to jakiś sezon burzowy, odpinamy pompki, dużo, niedużo, trzysta czterysta złotych za pompkę, no razy dwa, praktycznie osiemset złotych za pompki, więc jednak, że tak powiem, warto uchronić się przed tym. Pompki sobie nie pracują przez cały rok, pracują tylko i wyłącznie przez okres później jesieni, no w momencie, gdzie po prostu ogrzewamy nasz dom. No i możemy sobie zmieniać tryby pracy automatyczne e, lub, o, słuchajcie, jeszcze powietrze z naszej instalacji właśnie e, poszło, e, ekonomiczne, tryby nocne, tryby do podłogówki, tryby do ogrzewania grzejnikowego, klasyczne tryby. Naprawdę możliwości mamy dosyć sporo.
Jak najbardziej można korzystać z każdego. Jak widać, kotłownia jest dosyć duża, aczkolwiek duża lub nieduża, ponieważ mamy tutaj około metra dwudziestu szerokości, co jest naprawdę niewielką wartością, ale jest naprawdę długa. Jak widać, można nawet i na takim metrażu skomponować naprawdę fajny bardzo zestaw. Nam się to udało, oczywiście w porozumieniu z inwestorem, któremu bardzo dziękujemy ponownie za bardzo miłe ugoszczenie. No i jak widać, dzięki temu mamy pięknie wykonaną instalację. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was do kontaktu z naszą firmą, jeżeli jesteście zainteresowani pompą ciepła, fotowoltaiką bądź rekuperacją.